W studiu już jest doktor Sylwester Bębas, psychoterapeuta. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie doktorze, pojawił się pomysł w Kielcach, by wprowadzić prohibicję. Tłumaczę, chodzi o zakaz sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych, czyli po dwudziestej drugiej do szóstej rano. Wiemy, że takie zakazy są już w wielu samorządach. Od dwa tysiące osiemnastego roku bodaj w ponad stu siedemdziesięciu, w tym całkowite między innymi w Krakowie, Wrocławiu, w Bydgoszczy. I teraz moje pytanie do pana. Pan zajmuje się od wielu lat uzależnieniem, ludźmi, którzy borykają się z tym problemem. To ma sens, takie zakazywanie?
Ma sens. I, i tutaj przykłady tych miast i też statystyki pokazują, że w tych miastach, gdzie takie ograniczenia zostały wprowadzone, to na przykład liczba interwencji policyjnych czy straży miejskich znacząco się zmniejszyła, więc to wpływa na podniesienie poczucia bezpieczeństwa. Zresztą takie są zalecenia i badania tak pokazują i zalecenia Światowej Organizacji Zdrowia, żeby ograniczać ilość punktów sprzedaży alkoholu i ograniczać też czasowo sprzedaż tego alkoholu.
Tylko że my nie lubimy zakazów i będziemy zawsze szukać jakiejś tam bramki lekko uchylonej i korzystać. Mówią, że stworzą się różne tak zwane meliny, gdzie będzie można kupować ten alkohol. Jak to wygląda właśnie w innych, nie, już nawet nie w Polsce, ale w, w Europie, bo są też takie przecież kraje.
No tutaj jest tak, że same działania profilaktyczne czy edukacyjne, jak pokazują statystyki i badania, są niewystarczające, więc tutaj muszą, muszą być te takie ograniczenia reglamentacyjne, zakazujące, ograniczające ilość tych punktów, czy, czy, czy też czasowo sprzedaż tego alkoholu.
Z tą edukacją i profilaktyką to w Polsce chyba jest szczególnie na bakier. My dajemy takie przyzwolenie społeczne do picia alkoholu.
No tutaj jest przede wszystkim takie przyzwolenie społeczne w rodzinach. Niestety no, Polska należy do, do krajów Europy, gdzie pije się tego alkoholu e, najwięcej. No, w tej chwili statystycznie jako Polacy wypijamy około dwanaście trzynaście litrów czystego spirytusu rocznie, a dla porównania średnia europejska to jest dziewięć i pół na osobę.
Na osobę spirytusu?
No, alkoholu takiego wysokoprocentowego w przeliczeniu. A średnia europejska to jest dziewięć i pół litra, więc no niestety należymy do e, kraju, gdzie spożywa się tego alkoholu bardzo dużo.
Dlaczego ta edukacja i profilaktyka tak nie działa? Nie chcemy słuchać, nie, i od specjalistów nie chcemy wiedzieć, jakie, jakie zagrożenie niesie ten alkohol?
No, uczymy się przede wszystkim tego, co jest w rodzinach, a więc jeżeli dziecko wychowuje się w rodzinie, gdzie rodzic albo rodzice nadużywają tego alkoholu, są uzależnieni od tego alkoholu, no to dla dziecka jest ważne to, co widzi, czego doświadcza u swoich rodziców i później niestety, no w ogóle wychowywanie się w takiej rodzinie, gdzie jest uzależnienie od alkoholu, jest tak zwana no, trauma międzypokoleniowa związana z uzależnieniem alkohol, od alkoholu gdzie ma to bardzo negatywne skutki na rozwój dziecka. Dochodzi do różnych traum, do różnych deficytów, dochodzi do rozwoju zaburzeń osobowości, zaburzeń lękowych czy zaburzeń depresyjnych, a więc później bardzo często jest tak, że te dzieci, które wychowują się w rodzinach, gdzie jest uzależnienie, później w momencie, kiedy dorastają, niestety same powielają ten wzorzec.
Ale nie zawsze.
No nie zawsze, ale, ale w zdecydowanej większości tak jest.
Ta prohibicja, mówił pan, że w innych miastach efekt jest taki, że jest mniej zdarzeń powodowanych, interwencji wywoływanych przez osoby takie pod wpływem. No tutaj bardzo dużo mówiliśmy w ostatnim czasie o szpitalnych oddziałach ratunkowych, gdzie policja, obok lekarza musi stać policja, bo dochodzi do bardzo groźnych zachowań i rzeczywiście tam jest ich mniej, tak?
Tak, no tam, gdzie te ograniczenia są wprowadzone, w tych miastach statystyki pokazują, że takich zdarzeń, takich no, różnych sytuacji trudnych, które wywołują osoby pod wpływem alkoholu, jest znacząco mniej.
No ale ktoś by sobie powiedział, to ja zrobię zapasy i tak ich przechytrzę.
No tak, tylko zapasy robią osoby, które gdzieś tam nie piją w sposób problemowy, to znaczy mają w planie, nie wiem, jakieś urodziny, imprezę i tak dalej.
Imprezę.
Natomiast właśnie alkohol w nocy kupują to osoby, które piją problemowo, prawda? Więc są pod wpływem alkoholu i, i dalej idą, kupują ten alkohol, a więc to te osoby gdzieś tam wpływają na, na te problemy, na zaburzanie porządku publicznego i tak dalej. Więc to
A czy Izba Wytrzeźwień załatwiłaby sprawę, bo zlikwidowano ją u nas i teraz ci wszyscy pijani razem z innymi pacjentami wymagającymi natychmiastowej pomocy lądują właśnie na sorach.
no, pewnie częściowo, tylko problem z, z Izbą Wytrzeźwień jest, jest taki, że ona jest droga. Więc tutaj no, w miejsce często izb wytrzeźwień powstają inne placówki, na przykład jakieś takie ośrodki interwencyjno-terapeutyczne z, takimi, z taką doraźną formą pomocy dla osób uzależnionych, tylko wtedy problem polega na tym, że takiej osoby nie można zmusić do tego, żeby, żeby tam była. No, można tylko ją zachęcać do tego, żeby zaczekała do rana, żeby porozmawiała, nie wiem, z terapeutą czy z pracownikiem socjalnym, ale taka osoba po prostu może sobie wyjść, a w momencie, kiedy jest izba wytrzeźwień, no to można ją zatrzymać do momentu, kiedy wytrzeźwieje.
Czyli skuteczniejsza będzie prohibicja?
Ja jestem zwolennikiem ograniczenia. Ograniczenie jest, jest dosyć skuteczne.
I teraz jak daleko powinno iść to ograniczenie? Bo u nas mówi się o centrum miasta. Jak się to dzieje w tych innych, większych aglomeracjach?
No ja myślę, że te ograniczenia powinny dotyczyć całej Polski, na wzór na przykład niektórych krajów w Europie, na przykład Holandii, Szwecji czy Litwy, gdzie na przykład jest zakaz sprzedaży alkoholu od godziny dwudziestej drugiej do godziny szóstej na stacjach benzynowych, albo całkowity zakaz sprzedaży alkoholu na stacjach benzynowych. Zresztą takie, nad takimi rozwiązaniami w Polsce pracowano, natomiast no, do tego momentu nie zostało ono wprowadzone.
I dlaczego jest tak pod górkę?
No myślę, że powody, powody są różne, ale ja myślę, że warto tutaj jak gdyby podejść do alkoholu i uświadomić sobie, że to jest trucizna, że jest to substancja psychoaktywna i ona nie może być traktowana jako towary, które są pierwszej potrzeby, spożywcze, na przykład chleb czy mleko i tak dalej. Więc alkohol powinien być no, wyłączony z tych zasad wolnego, wolnego rynku. Myślę, że tutaj z tym jest problem, z kwestiami no, ekonomicznymi i finansowymi.
Jeżeli...
Natomiast no, warto powiedzieć, że te skutki finansowe dla całego społeczeństwa i państwa związane z nadużywaniem, uzależnieniem od alkoholu są nieporównywalnie większe niż te wpływy z, z akcyzy alkoholowej. A tym bardziej, że alkohol w Polsce jest jednym z najtańszych w Europie.
No właśnie, alkohol wcale nie jest towarem luksusowym. Kiedyś y, czytałam takie wyliczenia, za jedną pensję mogliśmy kupić sto butelek alkoholu, dziś możemy ich kupić dwieście dwadzieścia.
No i to też wpływa na to, że, że ta ilość osób, które sięgają po ten alkohol, jest dosyć duża. W ogóle statystycznie jest tak, że około kilkanaście procent ludzi w Polsce jest albo uzależnionych od alkoholu, albo na granicy uzależnienia. A przecież te osoby z kimś żyją, no, mają rodziny, mają żony, mają dzieci, a więc osób, które tak naprawdę są w jakiś sposób, są współuzależnione, czy w jakiś sposób ponoszą konsekwencje tego nadużywania czy uzależnienia, jest, jest bardzo dużo.
Współuzależnione. A jak wyczuć tę cienką granicę? Bo powiedział pan, że na granicy tego uzależnienia są te osoby. Część.
No to są osoby, które piją problemowo, prawda? I no, ta granica w ogóle uzależnienia jest bardzo cienka i bardzo łatwo ją przekroczyć.
I dla każdego też jest troszkę inna?
I dla każdego też jest inna. To zależy i od wieku, i od płci. Oczywiście dużo szybciej uzależniają się osoby młode w wieku nastoletnim, dużo szybciej uzależniają się kobieta, więc tutaj też wchodzą kwestie takie bardzo indywidualne. Natomiast jest tak, że ta granica dla każdego jest bardzo płynna i my nie wiemy, kiedy to uzależnienie nastąpi. Natomiast uzależnienie jest procesem nieodwracalnym. Jeżeli ktoś się uzależni, no to już z tym uzależnieniem pozostanie.
Bardzo dobrze wiemy, jak trudno później nałóg porzucić, bo tutaj też i mowa o papierosach też bardzo popularnych. Bardzo panu dziękuję. Myślę, że to jest temat rzeka. Moglibyśmy mówić i mówić i poruszać różne wątki, ale już nie tym razem. Następnym doktor Sylwester Bębas, psychoterapeuta, był z nami. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.